To zadanie dla człowieka kuli! Wystrzel mnie!
I leci, i leci, i leci! Korzystając z chwili czasu, przypomnę historię skoków narciarskich.
Zamknij oczy. Nie potrzeba patrzeć w dół. Zaraz będziesz czuć ciepły wiatr we włosach.
Oh, I want to get away. I wanna fly away. Yeah, yeah, yeah.
To ten moment, kiedy tęcza wiezie nas do nieba aż. Latać może każdy, kiedy mocno wierzy w to.
No, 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 so much no.
O nie. O, iha.